Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym naszym porannym czytaniu energii dnia codziennego. A karty jak zawsze potasowane i rozłożone z należytą atencją i intencją. Aby nie przedłużać, zapraszam Was do wysłuchania. Jak zawsze na początek energia kart tarota. Kochani, Królowa Buław. Cóż mówi nam energia tej karty? Mówi nam o determinacji, o działaniu, o szybkości, o rozsądku, o wielu możliwościach. Energia tej karty to osoba, która wie, potrafi, umie i chce. I z taką energią dzisiaj działajmy. To doskonała podpowiedź na mocny, energetyczny dzień w pełnym działaniu. A wykorzystajcie oręż, który jest wam dany. Wasza wiedza, wasza siła, wasze zdolności, wasze przemyślenia na tematy różne, jak różne są rzeczy, z którymi musimy się borykać. To podpowiedź o wierze w własne możliwości, o wierze w własną siłę i determinację. To jest energia nie zatrzymania się w połowie działania, a doprowadzenia wszystkiego do końca. I tego Wam z całego serca życzę. Działajmy, cieszmy się swoimi działaniami, osiągajmy sukcesy i twórzmy własną rzeczywistość, taką, jaką chcemy. Tyle energia kart tarota. Zobaczmy energię minerałów. Karneol. Cielesność. I ponownie działanie. Karneol to bardzo wyjątkowy minerał. To siła, to empatia, to cielesność, to ochrona. Energia karneola bardzo dobrze wpływa na układ krwionośny. Przede wszystkim na oczyszczenie ze złogów. Likwiduje zatory w naszych żyłach. Działa przeciwkrwotocznie. Jeżeli macie problemy z krzepliwością krwi, jak najbardziej noszenie przy sobie karneolu będzie wspomagać i hamować w sytuacji, kiedy na przykład się zranicie. Jak najbardziej to bardzo pozytywna energia.
Łagodzi dolegliwości związane z takimi chorobami jak żylaki czy niedokrwistość. Wspomaga dobre ciśnienie krwi w naszym organizmie. Wspomaga również odbudowę i regenerację czerwonych krwinek. Oczyszcza naszą krew. Wspomaga też nasz układ immunologiczny do takiego działania na troszeczkę wyższych obrotach. Poprzez wibrację, poprzez kolor, poprzez energię własną dodaje nam właśnie tej ochrony, ale też i ciepła takiego wewnętrznego. Bardzo polecany dla osób z niedokrwistością, dla osób, które chorują na przykład na anemię, niedokrwistość. Jego wibracja, jego energia bardzo, bardzo skutecznie pomaga właśnie i wspomaga cały proces leczenia. Karneol bardzo mocno wpływa na nasze dobre myślenie. Polecany jako jeden z najlepszych minerałów do medytacji, do ugruntowywania naszych podstaw, do wspomagania naszego pozytywnego, dobrego myślenia. Otwiera i reguluje pracę wszystkich czakr w naszym organizmie. Otwiera nas na możliwości poznania, na możliwości jakby zajrzenia głębiej i przemyślenia mocniej pewnych sytuacji. Polecamy dla osób, które mają problemy ze swoją strefą intymną, ze swoją cielesnością. Łagodzi negatywne poczucia, odczucia, wspomaga pozytywne myślenie na temat właśnie swojej seksualności, otwiera nas na sprawy związane z dobrym seksem, z przemyśleniami, z uczuciowością, transformacją jakby energii miłości. Przede wszystkim polecany do pracy z czakrą podstawy, i tu mówimy o karneolu czerwonym, i czakry sakralnej, tu mówimy o karneolu pomarańczowym, ale tak jak wspomniałem, karneol w ogóle pomaga w dobrej energetyce, w dobrej wibracji wszystkich czakr w naszym organizmie. Dedykowany jest głównie dla osób spod znaków raka, barana, wagi i lwa.
Oczyszczamy karneol pod bieżącą wodą lub kładąc go na soli, a energetyzujemy wystawiając na działanie promieni słonecznych lub odkładając na hematyty lub kryształy. Tyle energia karneolu. Zobaczmy, z jaką podpowiedzią, z jaką energią przyjdą do nas karty opiekuńcze. Cóż nam podpowiedzą? Wytyczą może jakieś kierunki działania i właśnie otoczą tą opieką. Wybór, marzenia i oczekiwania. Kochani, pamiętajcie, aby tworzyć swoją przestrzeń, swój światopogląd, swoją przestrzeń życiową, macie prawo wyboru, święte i niezbywalne. Zawsze możecie się zatrzymać, zawsze możecie powiedzieć nie, zawsze możecie zmienić swoje zdanie. Nie wszystkim będzie się to podobać, wam również. Niejednokrotnie spotykamy się z sytuacjami, gdzie zapamiętujemy się, mkniemy w daną przestrzeń, w daną realizację projektów, czy po prostu w jakieś przedsięwzięcie, ale w pewnym momencie coś jest nie do końca, coś nie tak. Niektórzy z nas się trochę obawiają, kurczę, no zmienić, nie zmienić. Oczywiście, że zmienić. Zawsze macie prawo wyboru. Zawsze możecie zmienić zdanie. Pamiętajcie o tym. Rozważ ponownie swe zobowiązania. Masz prawo zmienić zdanie. Dokładnie, ponieważ zmieni się otoczenie, zmienią się energie, zmieni się obecność innych ludzi, zmieni się wasz pogląd na daną sprawę. Pamiętajcie, prawo wyboru. Druga podpowiedź na dziś to marzenia, to żaglowce naszych czynów, to wiatr w naszych włosach i dobre spojrzenie i właśnie ten plan tworzenia. Aby cokolwiek mogło zaistnieć, najpierw musi zostać wypowiedziane, wymyślone, wymarzone właśnie. To jest nasza trampolina do sukcesu. To te małe, czasami kroczki, które kierunkują nas do wielkich osiągnięć. Myśl o rzeczach wielkich. Istnieją niewidzialne siły gotowe wesprzeć twoje marzenia. Ja już niejednokrotnie powtórzyłem, że dobrze sprecyzowane, dobrze wypowiedziane słowa na temat naszych marzeń, bo pamiętajcie, dobrze rozważcie, czego chcecie.
Zawsze w ten sposób wypowiedziane słowa ukierunkowują nas do realizacji i do tego, aby móc otworzyć się na wszystko to, co w nas najlepsze, na wszystko to, co może przyjść dla nas najlepszego, abyśmy mogli rozwijać się i duchowo, i wibracyjnie. Tego Wam z całego serca życzę. I ostatnia podpowiedź na dziś. Oczekiwanie. Kochani, to trudna emocja, to trudna decyzja. Świat mknie, decyzyjność od nas wymagana na każdym polu i w każdej sytuacji. Niemniej jednak czasami naprawdę najlepszym, co możemy zrobić, to właśnie przeczekać, to zastanowić się nad tym, co warto, co można i jak można. Nie zawsze musimy mknąć do realizacji tak samo jak inni. To jest nasz wybór, nasza możliwość. Czasami, aby dobrze ocenić, dobrze wybrać, zadecydować, trzeba przeczekać, ale to nie jest absolutnie nic złego. Masz prawo mieć odmienne stanowisko. Czasami bierność jest najlepszym ze wszystkich działań. Kiedyś bardzo mądrzy ludzie podawali nam możliwość, dawali nam wszystko to, co może być nam pomocne i potrzebne do własnej realizacji, do realizacji zadań, do realizacji własnych marzeń. I usuwali się w cień. I nie dlatego, że najpierw nam coś dali, a później nie chcieli towarzyszyć. To była bardzo mądra decyzja, ponieważ ucząc się na własnych błędach, ucząc się na własnych czynach i dokonaniach, czasami błędnych, czasami niezbyt trafnych, najlepiej osiągamy własny sukces, a oczekiwanie jest częścią tego sukcesu. No i na koniec, jak zawsze, energia run. Zobaczmy, z jaką dzisiaj przyjdzie nam mknąć przez nasz czas i przez nasz dzisiejszy dzień. Zobaczymy, co nam podpowie i jaka energia będzie jej towarzyszyć. Runa romans. Kochani, bardzo, bardzo mocna runa i bardzo piękne działanie.
To energia Wenus i Mars. Wenus i Mars. To energia damska i żeńska. To empatia, czułość, delikatność i moc, siła, odwaga, determinacja. Ta piękna równowaga siły męskiej i żeńskiej daje nam głębsze spojrzenie w siebie. Daje nam odwagę spojrzenie na siebie i na partnera innymi oczami. Ułatwia spojrzenie w kwestiach seksualności, czerpania radości, determinacji i odwagi. Ostrzeżę tylko przed tym, że tam, gdzie dwie siły tak niebywale mocne, czasami może dochodzić do pewnych spięć, do pewnych sytuacji trudniejszych. Sztuką i niebywałą cechą, nad którą należałoby pracować, jest pogodzenie. Nawet w momencie, kiedy przeżywamy trudniejszy moment, kiedy pojawi się kłótnia, wymiana zdań pomiędzy dwojgiem ludzi, dobrze jest się na chwilę zatrzymać i spróbować spojrzeć oczami, w cudzysłowie, przeciwnika, naszego adwersarza i spróbować go zrozumieć, bo być może wtedy znajdziemy tą najlepszą wspólną drogę. I tego Wam z całego serca życzę. Runy romans możemy również używać magicznie w celu przyciągania najlepszych korzyści, najlepszych rzeczy dla nas, również na polu miłosnym. Ale to jeszcze chwilka. Teraz powolutku zbliżamy się do nowiu, więc myślę, że jej druga strona, czyli jakby ułatwienie opanowania sytuacji, wyrównania sił tej damskiej i tej żeńskiej, czyli i empatii, i mocy, również będzie jak najbardziej pomocna. Kochani, życzę Wam, aby ten dzisiejszy dzień upłynął Wam na cudownym działaniu. Twórzcie z odwagą swoją przestrzeń, upiększajcie ją, walczcie o nią, twórzcie wszystko to, co Wam przynosi jak największe korzyści. Dzielcie się tą dobrą, pozytywną energią. Pamiętajcie, do Was należy wybór. Zawsze możecie zmienić zdanie. Nie bójcie się marzyć. To nasze drzwi do lepszego jutra. Drobnymi krokami, ale z determinacją i zdążeniem do tego, aby wszystko to, co jest nam możliwe i pisane, miało możliwość zaistnienia.
Czasami trzeba się zatrzymać po to, aby przemyśleć, zobaczyć, dostrzec, zrozumieć, pogodzić się i obrać najlepszy kierunek. Możecie się dzisiaj wspierać karneolem, to minerał cielesności, ale też i niebywałego ognia. Ognia, który z jednej strony niszczy, ale z drugiej strony daje życie i buduje wszystko to, co najlepsze dla nas. A runa romans tylko wesprze Was w tym działaniu, da Wam szlachetność, da Wam radość tworzenia, da Wam niebywałą otoczkę cudownego uczucia. I z tą pozytywną myślą, z tą energią miłości, radości, tworzenia żegnam się z Wami i zapraszam jutro. Pięknego, spełnionego dnia Wam życzę.